Wybieramy najlepszy produkt piernikowy. Jak to nagrywamy, jest trzeciego grudnia, zima, święta, no co się z tym kojarzy? Piernik, więc razem z Alą oraz Duszi sprawdzimy, co jest najsmaczniejszego, jaki przysmak najlepiej oddaje smak piernika, więc przechodzimy do pierwszego produktu. Mamy tutaj na przykład piernikowe Doritosy.
Mnie trochę zdziwiłeś, że jest w ogóle taka kategoria.
Ja generalnie nie przepadam w ogóle za Doritosami, jakby...
Ja kocham, kocham Doritos, please sponsor me.
Dobra, Ala, wybierz sobie pierwszy produkt, który się najbardziej podoba.
Czy ja mogę... O kurde, ciekawe, ciekawe co to? Jezu, czy, czy możemy tego spróbować?
Ciekawe!
O wow, Doritos!
Jestem ciekawa, czy one są wytrawne, czy słodkie bardziej.
Co czujesz?
Nic. Czy to pachnie dla ciebie piernikiem?
Pachnie mi to tajską przyprawą. Przysięgam.
Za dużo czasu w, ta w, w Tajlandii spędziłaś.
Niuchnij to.
Ej, czuć!
Ej, dobra, czuć jakąś słodkość, ale... Dobra, jak to smakuje? Ty, wiesz co? Słodki nachos jest dziwny.
Mi to daje takim pad thaiem, mi to daje, no.
Jak dla mnie to są najlepsze Doritosy. Jest to na pewno ciekawe.
Jadłeś kiedyś, nie wiem, paprykowe z sosem serowym albo coś ten?
Jadłem paprykowe, nie smakują mi. Jadłem też czarne, nie smakują mi. Dam siedem.
Sześć i pół.
Ja, ja jestem team słone, dla mnie takie... Cztery, bo jest to zjadliwe, jest to okej, ale no jednak team słone, team papryka, team, nie wiem, ser, coś ten.
Ale jak na pierwszy rzut nie było to złe. Doritosy piernikowe, siedemnaście punktów.
Ale żeś to napisał.
Ja sobie pójdę teraz w Oreo.
Mmm.
Piernikowe, widzisz to?
Nice.
Ło, ej! Wiesz, jak to dobrze pachnie? No to piernikiem daję.
To już jest faktycznie piernik. No i to mi się dobrze wącha. Ej, jak takie mydełko do rąk piernikowe też. Miałam kiedyś jakieś takie.
Ej, ale to dla mnie genialne.
Mhm.
Ja dam dziewiątkę. Dychę sobie zostawię na coś, bo coś może będzie jeszcze lepsze, ale nie, ja Oreo daję dziewięć.
A mi to zalatuje podróbą ciastek Lotus.
Jadłam dzisiaj lotuska i to nie ma podjazdu do lotuska. Lotusek zajebisty.
Dziewięć ode mnie.
Sześć i pół.
Ja jako antyfan piernika mogę dać tutaj siedem.
dwadzieścia dwa i pół punkta dla Oreo. Także Oreo wskakuje na pierwszą pozycję. A Duszi, yy, co wybierasz? Co ci tutaj najbardziej się podoba?
Mileczka mi się najbardziej podoba.
To są czekoladki.
Ale to wygląda jak jajko wielkanocne.
Tak, to chyba jest odpowiednik takich jajek, bo Milka też chyba robiła coś takiego na Wielkanoc.
To może być dobre.
A ja chcę przeczytać tą nazwę, bo to jest jakaś chora nazwa. Lebkuchengeschmack Gingerbread Taste.
Lebkuchen Geschmack.
Przepraszam cię bardzo. Lebkuchen Geschmack gen, Gengebret yy, Taste.
A, zapomniałam o dalszej części, sorry.
Ale jaki widzę w tym problem? Mi się wydaje, że to może być za słodkie.
Tutaj pachnie czekoladką. Mm? Nie czuję piernika.
Właśnie ja też nie.
Ej, mi to tak zmuliło.
Ja wezmę sobie jeszcze drugiego, bo ja chcę zobaczyć, ile tego jest w środku w ogóle, bo...
Nie dam rady.
Ej, no patrz to, no przecież wszystko prawie nic nie ma, no co jest?
Bo zjadłeś tą lepszą część.
No to jest pięć, no halo.
Ale patrz, tutaj nic nie ma.
Dosłownie zjadłeś to, co miałeś pokazać.
Ale ty czaisz bazę, że nawet ta druga połówka to też po prostu czuje tylko Milkę?
No i bez sensu.
No to miało być jakieś piernikowe, no nie jest.
Nie ma podjazdu.
Jeśli chodzi o piernikowość, no to dwa.
Ja bym dała zero, bo tu nie ma w ogóle piernikowości.
Mi tak coś tam zaleciało z tyłu języczka.
A dajcie spokój, to chyba po Oreo ci zostało.
Słuchaj, coś tam chrupie w środku.
No chrupu, ale miałam wrażenie, że to orzeszek.
Za to chrupanie, no to daję po prostu dwa.
Jeden.
Ja siedem.
Co? Ile?
Ale to chodzi o piernik!
Chodzi o smak piernika, to w ogóle nie jest jeszcze piernikiem.
Ale na opakowaniu jest piernik.
Oceniamy smak.
Ona chyba ocenia po nazwie.
Oceniamy pro... Oceniamy produkt.
No i co robisz z tym produktem? I on teraz leży tam za tobą na ziemi.
dziewięć punktów.
<laughs> Ej, dziesięć mordzia.
A, sorry, przepraszam, dziesięć punktów.
Czy ja bym mogła, bo mnie na przykład ciekawi to.
Dobra, a zgadnij, co to jest.
Nie mam bladego pojęcia, przeraża mnie, bo to wygląda jak gąbka w kształcie pierniczka.
Ale patrz na jego mordę.
Swoją drogą.
Mam nadzieję, że to nie będzie tak smakowało, tak jak wygląda ten piernik.
On nie jest zadowolony z tego, że on tam jest, okej?
To jest ciekawe, dlaczego? Bo to jest pianka marshmallow. Kumasz to?
Nienawidzę pianek!
Ej, ale Peps mi się kojarzy z takim, nie wiem, na co się tak mówią, taki Peps, że to jest taki gorszy...
O czym ty mówisz?
Taki, wiecie co to jest Peps? Nie słyszeliście kiedyś takiego zwrotu Peps, że ktoś jest Pepsem? Takim, nie?
Plebs.
Prędzej.
Plebs.
No to blisko było.
My sobie sprawdzimy, czy może pepsem nie będzie ten pierniczek. Ogólnie, no wygląda jak gąbka, wygląda jak gąbka, ale pachnie to takim mydłem.
Ej, on ma ogólnie usta połączone z oczami.
One są nawet smutne, jak jeszcze ich nie ugryzłam. To nawet pachnie jak gąbka z mydłem. Daj jej niuchnąć.
Niuchaj.
No powiedz.
Dziwnie. Ej,
Oj, dobra, nie, musimy chyba sobie to jakoś tak razem urwać po prostu. Bierz tego po środku. O, no i każdy z nas ma swojego ludka.
Ale to obrzydliwe. Ja nie mogę tego wziąć do buzi.
Ej, ja myślałam, że to jest takie bardziej sztywne.
No nie, właśnie to...
Ej, to jest takie that what she said.
Ale gówno. Ty. Ej, ty wiesz, że, że jakbym wyjął to... Nie skumałem. Oj, shit, ty, nie wiem, o co chodzi teraz.
To będziesz miał fajnie przy montażu.
Kurde. Ej, nie wiem właśnie, co się wydarzyło, nie? I tak...
Jedz piankę, smacznego, nie? Co sądzisz, bo... Nie...
No jakbym wziął do buzi gąbkę ze zlewu. Po prostu i umyłbym naczynia, nie?
Ja mam wrażenie, że to jakby nie ma konsystencji.
Ja się boję tego, ja dalej tego nie ugryzłam.
Mi to jakby nagle znikło z buzi.
Nie, dobra, to jest.
No Kuba. <laughs> Nie pier...
E, daję ocenę zero.
Gdzie to kupiłeś? Bo jak dla mnie to, to nie powinno być w ogóle w sklepie.
Kupiłem w internecie.
No i wszystko jasne.
Co ty, w normalnych sklepach tego nie sprzedają.
Dziękuję, a mi każą to jeść!
Daję dwa.
No, no nie, no dla mnie zero. Dla mnie to... Nie, zero, zero. Nie dam, nie dam tutaj nawet punkcika, nawet połówki.
Ja zero zostawiałam na coś, co by mogło mnie przekręcić.
Właśnie mnie przekręciło.
Odstawiamy to, dwa punkciki, dziękuję, do widzenia.
Wybierzcie teraz coś, co nas zaskoczy, co nas, wiecie, co uważacie, że będzie takie...
Dobra, biorę to. To przynajmniej będzie z jakimś kremikiem w środku.
Ej, ale to jest z białą czekoladą. Dla mnie to już pięć punktów od razu. Ej, <laughs> to wygląda brzydziej.
Ej, normalnie takie ciastka masz, no co?
To wygląda, jakby ci się już z pięć razy roztopiło i wsadził z powrotem byś do tego czegoś.
Chcesz dwa? Nie ma problemu.
Dzięki! Marzę o tym, kocham pierniki! A to miało mieć jakieś nadzienie?
Ma marakuja. No.
Dogryźliście się już?
Nie.
Aha.
Co?
No.
Ja nie mam.
Ty, to nas oszukali.
Ej, ta marakuja ma bardzo fajny posmak, uważam.
A mi to w ogóle nie siedzi z piernikiem.
Nie siedzisz to?
Mm-mm.
Ej, ale ja bym powiedział, że to fajnie przebija.
Fajnie, mi siedzi, no.
Siada mi to.
No nie!
Ej, słuchaj, ej, tak gadasz, a, a jesz.
No bo ja testuję, co wy w tym czujecie, bo ja myślę, że my jemy coś innego. Nie, naprawdę, marakuja mi to nie pasuje.
No nie, no kurczę, ja daję ósemkę.
Ja siedem i pół.
Pięć. Za białą czekoladę.
Policzy ktoś szybko.
<laughs> dwadzieścia i pół.
Serio?
No chyba.
Mm, mm, mm.
dwadzieścia i pół punkta dla pierników w białej czekoladzie. Będziesz to jadła?
No nie.
Nie chcesz?
Nie.
Na pewno?
Mm-mm.
Może cię przekona.
Nie.
No weź.
Ja mam tu jeszcze to! Daj mi spokój!
Ja jestem ciekawa tej oto czekoladki, jak już jesteśmy w temacie białej czekolady.
Otwieraj to, pokaż to. Chociaż no faktycznie już trochę mi się słodko robi, ale...
Mhm.
Bo po prostu masz takie słodkie dziewczyny dookoła.
Jednak nie bez przypadku tu jestem. <laughs> Sam się zdecydowałeś na to duo, mój drogi.
Nie żałuję.
Ja mam
Miele, miele, miele.
No, miel to szybciej!
Pożygam się.
Miel, bo to jest dobre akurat, wiesz?
Dla kogo dobre, dlatego dobre.
Ej, ale nie, to ci mówię, to ci będzie smakować, obiecuję ci.
No daj mi to, zaraz to przemielę już. Ale czuć piernika.
No czuć piernika w smaku. Ogólnie tam mi się podoba ta masa, co jest w środku.
Tak jakby trochę chrupała pod zębami.
Dam osiem, bo troszkę za słodkie jak dla mnie.
Bardziej jest słodsza ta biała czekolada niż czuć samego piernika w sumie.
Tak.
Ona bardzo prze przebija się przez ten smak, no.
Mhm.
Dobra, ja daję sześć i pół.
Ty masz z tymi połówkami.
Bo ja się nie mogę zdecydować.
Dla mnie jest dużo białej czekolady, więc to już jest pięć punktów, ale że piernik mi w miarę smakuje, to dam tu ósemkę.
dwadzieścia dwa i pół punkta.
I wiecie, co ja teraz zrobię? Wybiorę Katarzynki.
Katarzynki!
Tak. Lecimy na pełnej!
A wiesz, że ja bardzo lubię katarzynki?
What the hell? Kim ja siedzę?
Słuchaj, jak, jak byłem mniejszy, no to dużo tego jadłem ogólnie.
Nienawidzę.
Dlaczego?
No nie wiem, to...
Dlaczego nie lubisz Katarzyny?
Bo to są ciastka dla babci. Powiedziałam to. Przepraszam, moja babcia, prababcia, prababcia zawsze miała to w domu i mi się już żygać tym chce.
Ej, ale faktycznie Katarzynki to są takie sprzed wieków ciasteczka.
No właśnie.
No są, ale one są dobre.
Ja pierdzielę, takie duże? A nie, to małe jest. A, ja myślałam, że to taką wielką wyciągnę.
No takie masz, no co?
Jest okej, to to zjem. To wygląda jak misio.
No, trochę takie misiowe. No co tu dużo mówić, no zwykła Katarzynka, jadło się tego bardzo dużo.
Bardzo jest sucha.
No jest sucha, ale to się właśnie tym charakteryzuje, że to jest takie suche, że właśnie to jesz, tak się klei mordę. I w ogóle wiesz, i się tak tym dusisz, wiesz, Oli? No właśnie. No.
Lubisz się dusić przez Katarzynę?
Tak, lubię się dusić przez Katarzynę, no. Ogólnie tak. No nie jest to najlepsze, nie jest to też najgorsze.
Mój oficjalny statement jest taki, że ja tego nie zjem.
Spoko jest to, że to jest gorzka czekolada, a nie słodka, taka mleczna, więc to nie jest aż tak słodkie.
Tak, to nie... Katarzynka jest fajna, bo nie jest taka słodka.
<laughs> Nie tak jak my.
Tak, nie tak jak Ala. Dokładnie tak. Dobrze. Eee, ja daję sześć.
Ja też daję sześć.
Cztery.
Dobra, czekaj, a gdyby to nie były Katarzynki, tylko nazywałyby się Alicjanki. O, patrz.
No nie, no dobra, ale to bez podjazdu, to plus dziesięć od razu.
Patrz.
Ale alicjanki byłyby na pewno w białej czekoladzie. <laughs>
szesnaście punktów. No, uważam, że jak dla Katarzyny, no to jest to taki solidny wynik. Bierzemy Gerarda. Dlaczego? Wydaje mi się, że to może być najlepsze.
No.
Czemu? Bo to chyba nie będzie słodkie.
To nie są takie basic, basic pierniczki?
Mogą, mogą być takie basic i dlatego mogą być najlepsze.
No właśnie, to, to jest top.
Bo, bo to, co jest basic, jest najlepsze.
Tak.
Czasami nie trzeba daleko szukać, prawda? Ej, ale on tak pachnie, no takim właśnie tradycyjnym piernikiem.
No pierniczkiem.
I ma tą chrupkość.
No zajebisty, mega dobry.
Do herbatki, żeby sobie jeszcze pomaczać.
Do kakałka.
Ty, no ja nie wiem, czy to nie jest najfajniejsze.
To w ogóle top.
Jakby to się jeszcze nazywało doktor Ala, ja bym dawał tutaj jeszcze dwadzieścia.
Przynajmniej już rozumiesz, o co chodzi. Jest...
Już rozumiem, o co chodzi, no. Nie, nie, no ja dam temu dziesięć, bo to jest takie, żebym chyba wszamał całe, nie zasłodziłoby mnie to do herbatki, do kakałka. Klasa.
Ja daję osiem, bo mi to się tak powklejało w aparat, że ja teraz nie będę się uśmiechać.
dwadzieścia osiem punktów. Faworyt. No tylko dwa produkty zostały.
Wybieram browniowe ciastko ginger cinnamon.
Brauniowe?
No wygląda jak trochę brownie.
Ale jest tu napisane, że to jest brownie? Po prostu połączenie, czy to jest napisane? Ty, ale to jest lipa, bo to jest...
Co?
Przeterminowane.
Nie, to jest ciastko z cynamonem i imbirem. Więc to ten, więc to w ogóle nie jest piernikowe.
O, ale ma pierniki na...
No właśnie ma, ale jak tu czytam właśnie po tym...
Ale skam! Ej, nie, bo tu jest gluten free i w ogóle to jest takie fit ciastko.
To jest takie typu... Tak, takie fi, takie...
Okej, bo po tym wszystkim, co się nażarliśmy, to teraz będziemy fit.
Ej, to nawet pachnie taką...
No bo to jest takie...
No, takimi trocinami, nie wiem jak ci to
To jest pewnie z
O Jezu!
powiedzieć, no.
daktylami i w ogóle takie, wiecie, bardzo
No.
No, takie właśnie daktylowe.
słodkie. No.
Mam wrażenie, że to będzie gumowe bardzo.
Tak.
Ej, przepraszam, jakbyś to zmielił w kulkę. Sorry, ale to jak gówno wygląda. To wygląda jak gówno.
Dobra, a jak smakuje?
Jak gówno.
Jeden.
Zero.
Ja daję trzy, dlatego, bo jest fit.
What the hell? W życiu byś tego nie wzięła drugi raz na, ze sklepu. Milka na koniec!
Otwieramy to.
Milka! Ej, złam ją i zobaczmy, czy ona jest faktycznie w środku taka sama jak na obrazku.
Uuu, ale...
Fajnie wygląda.
To wygląda, jakbyś właśnie lotuski dał do środka.
Pyk.
Milka mega dobra. O, o. Ale znowu jest ten sam problem, co przy ciastku. Czekolada przyćmiła piernika.
Tak.
Jest to słodkie.
Za słodkie.
W ogóle ja jestem w szoku, bo ja myślałam, że jak widzę tyle tego piernika tam w środku, tak, tak jak te wcześniejsze, że no.
No to, że będzie go czuć.
będzie taki intensywny i wtedy może by się przebił, ale ten piernik w ogóle nie jest intensywny i czuć tylko Milkę, która Milka, no wiadomo, że jest dobra, nie? No ale piernik, tu chodzi o piernik.
No chodzi nam tutaj... Tak, chodzi nam o smak piernika. Tutaj...
No dupa.
Ja myślę, że taka pięć i pół.
Ja chyba dam pięć.
Ja dam sześć.
siedemnaście.
Nie, szesnaście i pół.
A, ta, sorry, to jest szesnaście i pół. Po zjedzeniu wszystkich produktów najlepsze są klasyczne pierniki od doktora Gerarda.
Który wraca ze mną do domu.
A najgorsze co było? Pianki marshmallow, tak zwany plebs,
Plebs.
Przepraszam, Peps.
gąbka do mycia naczyń. Dwa punkty, to było najgorsze.
To myślę, że z nikim nie wróci do domu dzisiaj. Chyba, chyba że coś ten, ktoś coś.
Zabierz sobie. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i zostawcie lajka. Tutaj macie też instagramy do Duszy i Ali. Pozdro.
Pa!
Bye!